Dzień dobry. W niniejszym materiale przedstawię Państwu ciąg dalszy prezentacji dodatku Porotherm BIM Studio dla programu Autodesk Revit w wersji 2021. W tej lekcji przedstawię Państwu narzędzie nadproża. Po przejściu otwiera nam się okno dialogowe, w którym widzimy podgląd na wybrany typ nadproża. Dostępne mamy dwa nadproża. Jest to nadproże 23,8 cm wysokość oraz nadproże 11,5 cm wysokość. Mamy trzy sposoby wstawienia nadproży. Pierwszy, automatyczny, który analizuje cały model i następnie dostosowuje nadproża do wszystkich otworów znajdujących się w modelu. Poprzez wskazanie interesującej nas ściany z wybranymi otworami lub poprzez wskazanie konkretnego okna lub drzwi. Opcją jest również, aby w trakcie wstawiania pominąć najcieńsze ściany z grupy Porotherm, czyli ścianki 8 cm. Przed wstawieniem nadproży musimy przejść na widok rzutu i wstawić drzwi oraz okna. W tym celu przechodzimy do zakładki Architektura, wybieramy narzędzie drzwi i przechodzimy do wstawiania. Dokładnie. I w ten sposób wstawiamy drzwi w całym modelu. W razie czego za pomocą kombinacji klawiszy AL możemy wstawione drzwi wyrównać. Wstawimy jeszcze kilka przejść, które będą po prostu otworem w projektowanym murze.
W takich przypadkach jak ten możemy zaznaczyć dwie linie oraz środkową linię i za pomocą klawisza Equal w tym miejscu spowodować, że otwór przez nas zaprojektowany będzie znajdował się centralnie na środku ściany. Dobrze. Gdy mamy już wszystkie drzwi w budynku, przejdziemy do wstawienia okien.
Dobrze. Po wstawieniu okien możemy nasz efekt pracy obejrzeć w 3D. O, tu widzimy jeden błąd. Dobrze. I te też okna powinny być na wysokości wyższej. Gdy nasze nadproża są już dopasowane, możemy przejść do narzędzia zakładki Wienerberger, narzędzia nadproża. W tym momencie wybierzemy nadproże 23,8 i spróbujemy wstawić je do wszystkich wskazanych otworów w modelu. Klikamy wstaw i czekamy.
Na pierwszy rzut oka nie widzimy nic. Jednak po podświetleniu ściany widzimy, że nad zaprojektowanymi oknami oraz drzwiami znajdują się nadproża. Może się zdarzyć, że tak jak w tym wypadku zapomnieliśmy wstawić drzwi garażowe. W tym celu wrócimy do widoku rzutu. W zakładce Architektura wstawimy drzwi garażowe i po przejściu do widoku 3D w tym momencie mamy dwie możliwości. Możemy w narzędziu nadproża albo usunąć wszystkie nadproża z całego modelu, co spowoduje ich wyzerowanie, lub wskazać tę jedną ścianę lub te konkretne drzwi. W tym wypadku wybierzemy nadproże 23,8 i wskażemy okno lub drzwi. Jak widzimy, nadproże zostało wstawione. W tym momencie przejdziemy na widok rzutu pierwszego i jak widać, po przejściu na odpowiednio wysokie cięcie ukazuje nam się widok nadproży, które wstawiają się w warstwie nośnej każdej ze ścian w ilości dopasowanej do wymagań producenta. Po podniesieniu widoku jeszcze wyżej do 240 cm ukażą nam się nadproża nad oknami, nad częścią okien oraz w tym przypadku nad drzwiami garażowymi wstawiło się nadproże betonowe. Oznacza to, że wymiar tego otworu jest zbyt mały lub zbyt duży dla nadproża Porotherm systemowego. Wrócimy do widoku cięcia standardowego na 1 metrze i stworzymy sobie przekrój, w którym obejrzymy zaprojektowane przez nas nadproże. Ograniczymy widok, aby nie widzieć zbędnych elementów i przejdziemy do widoku. Łączymy sobie wysoki poziom oraz spójne kolory, aby móc obejrzeć efekt naszych prac z tej oraz poprzednich lekcji. Jak widać, nadproże wstawia się idealnie nad warstwą nośną. Następnie ściana przechodzi w wieniec, ściankę attykową oraz nadproże znajdujące się pod murłatą. Po przejściu do widoku 3D, jak widać, w krótkim czasie, w bardzo prosty sposób stworzyliśmy prosty budynek domu jednorodzinnego, który dzięki zestawieniom automatycznym jesteśmy w stanie w bardzo prosty sposób obliczyć. W tym wypadku również nadproża Porotherm są elementem policzalnym. Jak widać, w modelu znajdują się nam nadproże na ten moment wyłącznie 23,8 wysokości o następujących długościach belek w dokładnie takiej ilości sztuk. Przez pojedynczą belkę 23,8 rozumiany jest jeden taki element prefabrykowany. W tym wypadku nadproże składa się z trzech takich belek.
Aby zademonstrować możliwość łatwości zmiany elementu, przejdziemy do widoku 3D, wybierzemy nadproża, następnie usuniemy wszystkie nadproża z modelu. Podejrzymy to w naszym widoku. Jak widać, nadproże znikło. Następnie przejdziemy z powrotem do widoku 3D, wybierzemy nadproża, wybierzemy automatycznie, żeby wskazać poprzez ściany i otwory i w interesującym nas miejscu w tę ścianę wstawimy nadproże 23, zaś w tę ścianę wstawimy nadproże 11,5. Jak widać, nasze nadproże tutaj wróciło, zaś gdy przetniemy tę ścianę w tym miejscu, ukaże nam się nadproże w wersji 11,5 cm. Po przejściu do zestawień uległy one zmianie, jak widać. Mamy dwa nadproża 11,5, jeden typ nadproża 23,8 o następujących długościach oraz następującej ilości sztuk. Jak widać, dwa nadproża mamy również betonowe, które nie odpowiadają długościom Porotherm. Dziękuję za uwagę.